Cześć, siemanko, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Assassin's Creed dwa. E, także co, mamy tutaj mm, powrót do willi e, po wydarzeniach z poprzedniego odcinka. E, także niestety póki co mm, reszty Toskanii sobie nie odkryjemy, ale spokojnie do Toskanii jeszcze wrócimy. E, także idziemy się tutaj chyba pewnie spotkać z wujkiem. E, tutaj do miejsca wykrzyknika. Oczywiście.
And here he is, our campione Ezio.
All hail Ezio!
All hail Ezio!
I see you've wasted no time starting the celebration.
And why not? You've done us a great service, Nipote. With Vieri dead, La Toscana will grow quiet once more. Do you know what that means?
Basta lavorare.
Si passa tutto il giorno a bere.
E a puttane! What? It's true!
Come, Ezio, walk with me.
Yes.
No, jest uncle, cholera, czemu ten dźwięk tak tutaj się ścina? Odkryj strony kodeksu, które od, tutaj odkry, ukryto. A, czyli to jest ta tablica,
The Pazzi answered to another, a Spaniard.
którą już zwiedziliśmy dwa odcinki temu.
He is Rodrigo Borgia, one of the most powerful men in all of Europe, and leader of the Templar Order.
Which makes him responsible for the murder of my father and brothers.
Yes, and he will kill you too, given the chance.
Then I must stand against him if I wish to be free. But not until every other Templar has fallen to my blade. Father's list will guide me.
Where will you go next?
Firenze. Francesco de Pazzi will share the fate of his son.
A sensible next step. No doubt he intends evil for the city. All right, that's enough grim talk for one night. I'll be in my study if you need me.
Okej.
I shall read the letter my uncle gave me.
Czyli idziemy tutaj do tych... Yy, do tej tutaj, do pracowni jakby. Coś mam tutaj zrobić? Powinienem przeczytać list, dobra. A, czyli po prostu mam wejść teraz do menu. Eee, kliknąć na chyba pewnie baza danych. Być może. Dokumenty. Listy.
Oj, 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 oj. Giovanni Auditore. No dobra.
Al magnifico Lorenzo di Medici, mio protettore e amico. I have done as requested and completed my investigation into the Milano incident. I can confirm.
Okej. Dajemy drugi list. No to super. Ale ja chcę go otworzyć. Trójka. Giovanni zapraszam. O, fuck. O, to jest właśnie chyba to. Dobra. Spokojnie, Uberto Alberti.
My love, I put these thoughts to paper in the hope that I might one day have the courage to share them with you.
Przeczytajmy niby. I jeszcze Gio, nie, Fra Giocondo.
Messer Francesco, I have done as requested and spoken with your son. I agree with you.
Dobra. No to chyba już wszystkie. No przecież przeczytałem, tak to mi się przynajmniej wydaje. Ojejciu, jejciu, no. Mm, baza danych. Dokumenty. Nie wiem, strony kodeksu. Nie, strony kodeksu raczej nie. Listy. Giovanni Auditore. Nie powinienem go otwierać, pewnie... Cholero jasna. Uberto Alberti.
My love, I put
G. Fra Giocondo.
Messer Francesco.
Giovanni Auditore. No i dobra, przeczytałem wszystkie. Prawda. E, ostatnie wpisy, ludzie, miejsca, dokumenty. No nie przeczytam tego przecież, no nie ma jak nawet. Chociaż wiecie co, możemy wrócić do Toskanii, do, do, do tego pierwszego miasta e, i można by... O kurczę. I można by właśnie odszyfrować te cztery strony. I chyba tak zrobimy, bo Oza mi coś nie chce gadać dzisiaj. Dobra, nie chcę mi się tam wbijać. Idziemy tędy prosto. E, no cholera, powiedziałem prosto. I udamy się do... E, no zapomniałem nazwy tego miasta, tego pierwszego. Na F, do Florencji właśnie. Do Florencji, tak? Chyba tak, do Florencji.
I weźmiemy sobie oczywiście tutaj ten karawan, żeby się nie męczyć, żeby szybko, e, żeby szybko tam dotrzeć.
Come, come, don't be shy.
Dzień dobry. Uff. No to super, jak mam przeczytać głupi list, skoro, no, no nie wiem, no. Zrobię teraz tutaj małe cięcie i wrócę jak, e, jak, jak, jak mm, będę mógł już odczytać ten list. Patrzcie, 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 co to, co to, co to? Co to? Idziemy tam. Kod kreskowy, niczym z Hitmana. Ale póki co chyba jeszcze nie mogę po prostu z tym nic zrobić. Ale nie, pamiętacie? Oni nam mówili, znaczy o, oni, yy, mówię tutaj w tym momencie o... O, łączenie. Rebeka.
Wait, wait, that's, that's not possible. This can't be. Hold on. That's computer code. Let me compile it. Oh, shit, it's an encrypted file.
Upload it to my computer. I'm a master at decryption.
I can't! It's only compatible with the Animus itself.
Uh, upload it to Desmond, then. I can't believe this.
Skompilowano nieznany program.
Hello, this is... Uh, they, they, they call me Subject sixteen. Listen, I don't have much time. There's something I have to show you. We have been lied to this whole time. Everything we know, everything we've been brought up to believe, <laughs> it's wrong. Okay, um, I've uploaded the evidence, the file that, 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 that proves it all. But I've split it into twenty pieces and locked each with a code. <laughs> Can't be too careful. Qu- Queen Isabella. No, not her. Uh, uh, ugh, what century is it? Uh, never mind. I've hidden the code to the first file inside this program. <sighs> Find it. Find them all. And along the way, you'll begin to see the truth.
What the heck? How did this get inside our Animus?
Oh, oh, the memory core. We transferred sixteen's memory data from Abstergo into the Animus two point oh. He must have hacked the machine when Vidic left him alone between sessions.
Oh, hold on, wait a second. The signs on the walls in Abstergo, the ones written in blood, those were clues. He was telling us to look for them inside the Animus.
Na początku odblokuj plik. Eee, pięć mitycznych posiada wspólne cechy. Dostrzeż je, a zaczniesz rozumieć. Eee, a zaczniesz rozumieć. Eee, no to tak. Moment, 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 moment. Eee, ten, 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 ten. Eee, o fuck. I ten? Fuck. Wspólne cechy. Mm, wspólne cechy. To może ten, ten. Wydaje mi się, że to będzie również... Fuck! Ten. Właśnie, już wiem, o co chodzi. Eee, ten, ten oraz ten. No, ja, ja. Na każdym z nich musi być jabłko. Na tym jest, na tym nie ma. Gdzie jest jabłko? Tu jest? Nie. Jabłko. Tu jest jakieś? Nie, no nie ma. O, poszło, zajebiście. dwa, cztery, pięć, sześć, osiem. dwa, cztery, pięć, sześć, osiem. Aha, dobra. Myślałem, że muszę sam jeszcze wpisywać. Aha, czyli mamy pierwszy element tej właśnie prawdy. Eee, prawdy to jest taka jakby filmik, który pokaże nam e, pewną historię, której nawet ja już nie pamiętam, przechodząc e, tą grę. E, tę grę. E, także, także póki co sam nie wiem jeszcze tutaj mm, jakby co będzie e, finalnym efektem. Co prawda wiem, że oglądałem ten filmik na pewno, ale już nie pamiętam jakby e, z czym go się dokładnie jadło. Także to tutaj, tutaj zrobię to standardowe, to już mówiłem, małe cięcie e, i wrócę do was już, jak będzie tutaj gotowe. To wszystko tutaj, ten list cały. Bo cholera wie, jak go tutaj na razie odblokować. Także cięcie.
My love, I put these thoughts to paper in the hope that I might one day have the courage to
Dobra, jak się okazuje, po prostu muszę wcisnąć rozmowa. Także mały fail z mojej strony.
Look familiar?
On their codex pages.
Yes, your father managed to find and translate a few before he...
Here.
This is not your father's work. Someone else has translated it.
Leonardo da Vinci, a friend.
Do you see the way the words cross from one page to the next?
There is something underneath it all. Some kind of map. Where is it supposed to lead?
Your father and I managed to make out bits of a prophecy scrawled across these pages. It was written by an assassin like us, who long ago held a piece of Eden. His name was Altair. He spoke of something powerful and ancient hidden beneath the land.
What is it?
What indeed? Solving that little mystery is exactly why we collected these pages.
Then let me help. It's time I take on my father's work. All of it. I start with the page I took from Vieri. Leonardo will decode it for us.
Bene. Return here when time permits, and we'll add it to the wall.
No i o to chodziło. Także dotrzeć na punkt widokowy Villa Auditore. Okej. Da się tędy wyjść? Chyba się da. Dokładnie. Eee, I teraz tutaj na górę. Że oni, ja już go dawno odkryłem, prawda? Ale gra jakby tego, no nie przewidziała. No cholera, którędy ja... Aha, i wiem, ja wbijałem się po... Ja wbijałem się po balkoniku. Stąd było łatwiej. Właśnie po balkoniku, a teraz właśnie miałem pewien problem z wejściem. No to czyli teraz będziemy się e, szykować do powrotu chyba do, do Leonardo. Interakcja. Już druga synchronizacja tego punktu. Okej, zbierz cztery kodeksy traktujące o filozofii. A, dopiero mam zebrać je. Dobrze. Dobrze, że przynajmniej są zaznaczone jakoś. Okej, mamy jedną. Teraz tutaj i podniesiemy sobie stro-, ym, swoje zdrowie, co mnie bardzo cieszy. To jest teraz gdzieś tutaj. No, mm, schodź!
Oh, that's certainly adventurous.
Okej, tylko że nie widzimy następnej na mapie. Chyba że jest po prostu za daleko, ale to chwila, przebiegniemy się w tą stronę. A, czyżby nie było już więcej zaznaczonych? Nie, jest zaznaczona. Dobra. A to dopiero pójdziemy do bardziej odległej.
Basta! There's no need for unpleasant.
Skoro, skoro już jestem tutaj przy bramie, to pójdziemy sobie tą bramą, weźmiemy konika i konikiem się tam przejedziemy. No co rżysz, no. Jak do niego teraz wejść? Chyba prawym wsiadłem. No i dobra. Ciśniemy. Szybciutko, szybciutko. Zdobędziemy tą, zdobędziemy następną i pewnie będziemy się właśnie mieli wrócić do Leonardo. Gdzieś to jest tutaj, tak? Tak jest. Zsiadanie shiftem. Dobra. Czyli tutaj mamy już trzecią i jeszcze jedna. No dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Teraz znowu do bramy. Bo tędy chyba się nie da w jakikolwiek sposób wejść, także wejdziemy standardowo główną bramą. I gdzieś tutaj po lewej stronie, za wejściem, była właśnie ta czwarta strona. Dokładnie, jest już tutaj. Myślę, że tędy będzie lepiej. I po lewej stronie. Tak jest. Tak jest. Dobra, dotarłem do punktu kontrolnego. Teraz gdzie mam iść? Plus osiemset. E, sprawdź co u Claudii. Dobra, zobaczymy, która jest minuta nagrania. Spoko, jeszcze jest dużo czasu. Chyba żeby wrócić do... E, do właśnie, kurczę, teraz em, ziomeczka Leonardo. A dobra, pierw zobaczymy faktycznie co u Claudii. Czy Claudia będzie tutaj? Nie, ale nie, dobrze, jest tutaj, dobrze, dobrze, dobrze.
Salute, Claudia.
No siema.
Our uncle is un mostro. This is outrageous.
What's happened?
He's making me work. If Father was here, I'd never be stuck behind a desk like this.
And what are the terms of this supposed enslavement?
Since someone decided we're going to stay here, Zio Mario suggested we try and find the money to repair the villa. Problem is, there isn't any.
I bet I can bring in some money.
Oh, great. More work for me. Well, benissimo. If you start paying for improvements to the town, I'll keep track of them in this book. And since I have nothing better to do, I'll also make note of any objects you bring in from the outside. If you actually get this place up and running, travelers might visit and spend money. Although I doubt anyone will want to come this far out of the city. But if they do, I'll keep the money we make in this chest. You're going to have to show up to take it to the bank yourself. Because when it gets full, I'm just going to take the extra cash for myself. Capito?
Deal.
Okej, czyli właśnie tak e, rozwija się teraz Villa Monteriggioni. E, czyli tak, sklepy e, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt siedem i teraz można jakoś, jak to się robiło? Wszystkie sklepy są otwarte. Nie, to chyba w sklep m, trzeba iść jakby teraz do miasta. E, do miasta i... O. A, bo nie mam, dobra.
Okej. To kolekcję łącznie. Dobra, ja sobie to później ewentualnie jeszcze będę ogarniać. I tutaj jest jakiś ziomeczek. Kto to jest? Architekt? Domyślam się, że architekt, tak.
Buongiorno. Is there something wrong?
Ser Mario hired me to deal with this mess, but I'm an architetto, not a miracle worker. Without money, I can't fix any of these buildings.
And if someone brought you money?
Eh, then we'd be in business. Uh, you must be Ser Ezio, am I right?
Uncle!
No pewnie.
I like this architetto!
He gets very observant when he can smell money.
If you want to fix up this town, I'm going to need it. I have a price list here for new shops and renovations. Just bring me gold, make a choice, and I'll begin at once. If I build you a shop, you, as the landlord, can purchase goods there at lower rates. If you invest more money in the shop, you get an even greater discount. As for renovations, well, you'll be bringing the town and villa back to life. As Ser Mario tells me, that was very important to your great-great-grandfather. Plus, when you buy shops and renovations, you'll be increasing the number of people who visit, causing your income to increase. So, let's take a look.
No pewnie. Okej. Okay. I teraz tutaj możemy właśnie, mamy jakby taką mapkę, makietę w willi całej. I właśnie możemy robić tutaj różne, różne porządki w niej. Typu na przykład postawimy sobie teraz na przykład krawca. Mm, tak, poziom pierwszy. I na przykład sobie od, no, odnowimy na drugi poziom. O, niestety nie mam tyle kasy, ale bank na przykład sobie postawimy, bo banku nawet chyba nie było. E, dalej <laughs> postawimy sobie może burdel po prostu. trzy tysiące, dobra, dajemy. Odnowiono budynek. No i dobra, e, zobaczmy teraz, ile e, zyskała na tym nasza willa.
Buon viaggio!
Wartość Monteriggioni wzrasta do pięciu tysięcy. Dobra, okej. Teraz zobaczmy, ile teraz ta skrzynia mieści w sobie. Halo, skrzynia. No dobra, nie, to nie.
Salute, Claudia.
You here to look at the book?
No siema. Eee, sześćset pięćdziesiąt siedem już jest na dwadzieścia minut, a skrzynia może pomieścić eee, dwa sześć dwa dziewięć, dobra. Czyli, czyli, czyli na razie mi to wystarczy, okej. I od razu mówię, że na pewno będę często tutaj przychodzić i oddawać tutaj kasę, bo jednak to się bardzo opłaca.
A presto, Ezio.
E, później, kiedy będą naprawdę te części wszystkie drogie, e, do ekwipunku i tym podobne, to właśnie będzie mi to bardzo, bardzo, e, potrzebne. Także, e, ściana z kodeksem. Tutaj widzę, że nic nie możemy zrobić, chociaż możemy chyba je obejrzeć. Tak jest. Możemy je obejrzeć, ale i tak gówno z nimi póki co możemy zrobić. Jedyne co to mapa jest. Mapa jest, ale to... Ja wiem już o, o co chodzi, ale, ale oczywiście bez, bez spoilerów. Em, w następnym odcinku pójdziemy sobie tutaj do wujaszka, a pewnie będziemy prędzej czy później wracać do Leonardo. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania, e, wejścia na Facebooka, facebook kropka com slash xaliongaming. E, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!